Jednym z głównych tematów w czasie tej sesji Parlamentu Europejskiego była sytuacja w Libii. Codziennie napływają nowe obrazy, nowe informacje o ogromnej potędze siły, jaką używa Kaddafi wobec swojego społeczeństwa, bombardowania, strzelania snajperów. No to robi wrażenie. Więc podniosły się głosy tutaj w czasie debaty, że trzeba natychmiast w jakiś sposób zapobiec temu, tej masakrze ludności cywilnej, która dokonywana jest w Libii. Krytykowana była wysoka przedstawiciel do spraw zagranicznych pani Ashton za zbyt wolne, zbyt słabe podejście Unii Europejskiej do tego tematu. Mówiono, że jesteśmy daleko w tyle za Stanami Zjednoczonymi, za krajami członkowskimi, że Unia jakby nie zdaje egzaminu w tej sprawie. Lady Ashton broniła się, mówiąc, że no dla niej najważniejszą sprawą jest udzielenie pomocy humanitarnej i zatrzymanie przemocy. Jednak tutaj pewien przykład dała dyplomacja francuska. To Francuzi uznali jako pierwsi Radę Powstańczą jako przedstawiciela narodu libijskiego. Politycy europejscy, europosłowie wzywali również Unię Europejską, by poszła śladem Francji. Jerzy Buzek opowiada się za daleko idącymi sankcjami wobec Libii, wstrzymaniem lotów nad Libią, zamrożeniem wszelkich aktywów libijskich w zachodnich bankach, wstrzymanie zakupu ropy. Więc ten temat jest tutaj tematem, był tutaj tematem gorącym. To odzwierciedla również sytuację całego podejścia do polityki wobec Afryki Północnej. No, ona musi być zrewidowana. Przez lata wspierano dyktatorów, którzy grozili, że inaczej terroryzm zapanuje w Europie, jeżeli oni nie będą kontrolować tych terytoriów. Okazało się, że nabijali swoje sejfy złotem, dolarami, euro, które były przeznaczone dla ludności, na projekty cywilizacyjne, rozwoju cywilizacyjnego ich krajów. To musi się zmienić i tak zapowiada pani Ashton, wysoka przedstawiciel, taką politykę zapowiada obecnie. Nowe podejście do polityki wobec basenu Morza Śródziemnego, czyli tego wybrzeża w Afryce Północnej. My z naszej strony musimy zwracać uwagę na to, aby nie odbyło się to kosztem pomocy dla naszego sztandarowego projektu, czyli pomocy dla krajów za wschodnią granicą, Partnerstwa Wschodniego. Myślę, że będziemy mieli na tyle skuteczną dyplomację, aby nie dopuścić do obniżenia kwot, które są przeznaczane na Partnerstwo Wschodnie. Jednym słowem, pomoc dla Afryki Północnej, wstrzymanie szaleństwa pułkownika Kaddafiego i pomoc w przyszłości dla rozwoju tych krajów, rozwoju demokracji w tych krajach, ale również wspieranie naszych sąsiadów za naszą wschodnią granicą na ich drodze do reform i być może do bliskiej współpracy europejskiej, a także być może kiedyś do członkostwa w Unii Europejskiej.